No. No.
Ciekawe.
Niesamowite.
Ciekawe.
No.
O, może tak będzie.
O, to, no to jest bardzo ciemno.
O nie, tak nastrojowo było, no dobra.
No tak troszkę ciemno jest.
Ja chciałem zobaczyć, czy, czy to będzie nastrojowo.
Tak myślę, że będzie dobrze. Więc co tam? Witamy Was serdecznie.
Tak, dzisiaj.
No, dzisiaj, <laughs> tak jak obiecaliśmy, wejdziemy troszkę do Was.
Tak jak obiecaliśmy.
Witam serdecznie wszystkich, którzy tutaj wbijacie do nas. Oczywiście dzisiaj będziecie mieli do wyboru karty lub wahadło. Będą pytania, które tutaj przygotowaliśmy. Oczywiście jak ktoś chce indywidualną wróżbę, to zapraszam do naszej strony, <clears throat> która jest w opisie naszego profilu wróżka kasia kropka com. Tam możecie sobie zamówić wróżbę, jaką chcecie, indywidualną dla siebie. Natomiast dzisiaj dla Was przygotowaliśmy coś fajnego, ciekawego i będziecie mieli do wyboru na przykład trzy karty. Wybierzecie kartę numer jeden, dwa lub trzy, dostaniecie odpowiedź. Mamy tych pytań troszkę tutaj, więc być może to będzie dla Was jakimś fajnym przekazem na ten nowy rok i w ogóle teraz w tej całej sytuacji, w jakiej jesteście, akurat w jakiej się znajdujecie. <clears throat> Więc cóż, fajnie, że się tutaj zbieracie. Ja jestem Kasia, to jest Cezary.
Tak.
Rozkładamy karty na YouTube również. Macie najnowszy horoskop na miesiąc styczeń. Jeszcze będzie na pewno horoskop roczny. Wszystko na żywo dzisiaj było przygotowane, więc również na YouTube Wróżka Kasia możecie sobie obejrzeć. Jeśli się podoba, subskrybujcie na YouTube nasz kanał i oczywiście lajkujcie, komentujcie. To da nam duże zasięgi i na pewno więcej możliwości będziemy mogli dla Was tutaj zrobić. Jest mi bardzo miło, <laughs> że tyle osób dochodzi. Ja się nawet nie spodziewałam, że tyle osób może tutaj u nas być.
Sobie zajrzeć.
<clears throat> No, sobie zajrzeć. Ja zawsze tak myślę, ciekawe, kto się pojawi i, i jak to będzie wszystko wyglądało, a tu się okazuje, że to taka <laughs> tak, że się pojawiacie, że jesteście, to takie w sumie bardzo miłe.
Że się ludzie pojawiają.
Mam nadzieję, że nas dobrze słychać, bo tego jeszcze nie wiemy <laughs> i nas dobrze widać, bo live właściwie prowadzimy dopiero, można powiedzieć, od kilku dni i to takich kilka. Więc tak dzisiaj mamy taki przełomowy pierwszy dzień, więc te osoby, które trafiły, no to mają fajne szczęście nas zobaczyć. <laughs> No, także cóż, zaczynamy?
No jak chcemy, to zaczynamy.
Dobrze, <clears throat> więc tak. Pierwsze takie pytanie, które tutaj, oczywiście tutaj są zapraszania, będziemy zapraszać do transmisji też, <laughs> a jeszcze musimy zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Więc posłuchajcie, kochani. Pierwsze pytanie jest takie, czy jestem teraz na właściwym miejscu? I macie do wyboru, co zrobimy wahadło, czy zrobimy tutaj?
No i mogą być karty, bo jeszcze sięgnę tarczę do wahadła, bo się przydadzą na pewno.
No, pogadamy też, zaprosimy do konwersacji, jak zrobimy dla Was coś fajnego.
No ale to wiesz, to nie wiem, czy to tak w ten sposób się nam uda, jak ty chcesz.
Zobaczymy, czy jesteś teraz na właściwym miejscu, bo to będzie tak lub nie od strony wahadła i to będzie, no.
Hmm. Mam dla was taką tarczę. Nie wiem. I teraz mam...
I teraz tak. Są trzy wahadła.
Są trzy wahadła.
Nas pokażemy.
I teraz wybierzcie sobie, którym wahadłem.
To jest pierwsze, to jest drugie, a to jest trzecie. Jeden, dwa lub trzy. I teraz pomyślcie, które wahadło może do Was należeć i da Wam właśnie na to odpowiedź. I dla tych, którzy wybraliście wahadełko numer jeden, sprawdzimy, czy jestem teraz na właściwym miejscu. Zobaczymy, co się tutaj nam pokaże. Na naszej cudownej tablicy zobaczymy, co tu będzie.
Czy jesteście na właściwym miejscu w tej chwili?
Czy jestem? No właśnie.
Wahadło się kręci, kręci mocno. I daje odpowiedź na tak.
Aha. Czyli jesteście na właściwym miejscu dla tych osób, które wybrały wahadło numer jeden. Ale zobaczymy, co wskaże nam wahadło numer dwa. Zobaczymy, czy jesteście na właściwym miejscu. Już patrzymy, patrzymy, co tu może być. Czy jestem teraz na właściwym miejscu?
Wszystko się kręci, to troszkę jest czasu.
I też jest odpowiedź na tak.
I też mamy tutaj odpowiedź na tak, więc też jesteście na właściwym miejscu. Zobaczymy, co powie nam wahadełko numer trzy. Co tu będzie? <clears throat> No, co tu będzie? Czy jestem teraz na właściwym miejscu? Czy tak teraz się dzieje? Czy tak powinno być? No oczywiście tutaj na cały głos. No zobaczymy, zobaczymy. Mhm.
I to wahadło daje odpowiedź może.
Może akurat jesteś na właściwym miejscu, więc nie do końca tak jest. Więc coś trzeba, wiadomo, zrobić. Ale co mogę ciekawego Wam tutaj zobaczyć? Co byście chcieli? Ja tutaj sobie popisałam troszkę tych pytań, bardzo ciekawych. I jeśli jesteście w jakiejś relacji, w związku, albo nie jesteście i byście chcieli być, myślicie o kimś, jest ktoś, kto y, zakłóca wasz sen, wasze myśli i nie wiecie tak naprawdę, czy on kocha, czy ona kocha, czy, czy nie kocha.
Mhm.
Często są takie pytania do nas, do kart. Więc jeśli chcecie taką odpowiedź, to my Wam tutaj na żywo zaraz zobaczymy. To ja myślę, że będzie to dobra rzecz, jeśli sprawdzimy to na dwa razy. Sprawdzimy wahadełkiem, ale sprawdzimy też kartami. Bo ja mogę Wam to sprawdzić kartami i zobaczę najpierw, czy on, ona Ciebie kocha, o tej osobie, o której myślicie. I macie do wyboru kartę numer jeden, kartę numer dwa lub kartę numer trzy, z tarota. I to, co wybiorę, to ja Wam powiem. Czy on, ona Ciebie kocha? Jeden, dwa lub trzy. I zobaczymy. Dla tych, którzy wybraliście kartę numer jeden, to jest pokazane, że planuje, to musi się bardziej rozwinąć ten związek. Jeszcze trochę potrzeba na to czasu. Dla osób, które wybrały kartę numer dwa, To tu jest pokazane, że najpierw musicie przeprowadzić ze sobą konwersację i wyjaśnić, co tak naprawdę jest dla Was najważniejsze, więc jeszcze tego uczucia nie ma. A dla tych, którzy wybraliście i pomyśleliście kartę numer trzy, no to tu jest pokazane, że kochał. Ale teraz jeszcze nie jest gotowy na to, żeby drugi raz z tobą być. <laughs> Albo kochała. Więc taką macie odpowiedź. Ale Czarek zrobi wahadłem, czy on, ona ciebie kocha.
Dobra.
Na zasadzie wahadełko jeden, wahadełko dwa albo trzy. No i zobaczymy.
A czemu nie jeden?
Dlaczego nie jeden? <laughs> A może być jeden i pierwsza opcja, druga opcja, trzecia opcja.
Ja uważam, że wezmę takie piękne zielone wahadełko i odpowiedź jedną, jednym wahadłem na to pytanie.
Możemy tak zrobić. O, no i zobaczymy. Dobrze, czy on ciebie kocha?
Czy on, ona kocha, tak?
No zobaczymy.
I już jedziemy tu i wahadełko krąży, krąży i z odpowiedzią do was zaraz dąży.
No. <laughs>
O, kochani, o, wahadło ma dylemat.
Tak?
Dużo was tam myśli. No ale ewidentnie, jednoznacznie wahadło mówi, że tak.
No, wychodzi. No. Dla tych, co pomyśleliście, no to macie tutaj czystą odpowiedź. To jest taki przekaz energetyczny. Hmm. Ale co możemy zobaczyć? Jakie przesłanie jest dla Was na rok dwa tysiące dwudziesty piąty?
No i tu macie do wyboru.
No.
Przesłania kryształów anielskich. Tutaj macie wyrocznie mądrości, a tu macie przesłania wyroczni zwierząt. I teraz wybierajcie. Będę wybierał dla was po kolei. Ci, co wybiorą kartę numer jeden, dwa bądź trzy. W takiej kolejności, jak pokazałem.
Karta numer jeden. Zobaczymy.
Karta numer jeden. Może nie tak. <laughs> Tak jest, właśnie.
Przetasować o tutaj, żeby było lepiej na widoku.
Dokładnie, może nie tak.
<laughs> Zobaczymy. Nie, patrzcie się, skupiajcie się nad tymi kartami i na pewno coś wyjdzie.
Dla tych, którzy wybrali talię numer jeden, wyrocznie kryształów anielskich, wyciągamy apoflit.
Zwiększone wsparcie. Twoje pozytywne nastawienie i chęć otrzymywania otworzy drzwi do obfitości, możliwości i wsparcia. I takie jest przesłanie dla tych osób, które wybrały.
Wyrocznie kryształów. <clears throat> Czekaj, moment. Nie mogę. Nie, ja jestem na żywo na TikToku i nie mogę rozmawiać. Ale odezwę się, no.
Okej. Za ile będziesz wolna?
Nie wiem, za pół godzinki, jak skończę, to się odezwę. No już jestem, jestem.
No.
To jest wszystko na żywo, więc no, czasami tak bywa.
A teraz mamy kartę z wyroczni mądrości i przesłanie dla Was jest błogosławione.
Więc ma to na pewno jakiś cel dobroczynny. To jest dobroczynne słowo.
Najwidoczniej osoby są błogosławione.
Same dobrocie będą. Tak, na dwa tysiące dwudziesty piąty, nie?
Tak jest.
A zobaczymy teraz.
A teraz zobaczymy kartę z wyroczni duchowych zwierząt. Dla tych, którzy wybrali właśnie tak. <laughs> Mamy tutaj kartę Świstak.
No.
Czas odpuścić.
O.
I takie jest przesłanie z tej talii dla...
Czasem trzeba coś odpuścić, więc zastanówcie się w dwa tysiące dwudziestym piątym nad tymi przesłaniami, bo to są bardzo ważne informacje. Co możemy jeszcze zrobić ciekawego? Zobaczyć, bo niektórzy z Was y, szukacie domu, chcecie kupić, chcecie się zamienić, przeprowadzić. No różne są takie życiowe sytuacje. Więc y, możemy zobaczyć, czy Wam się uda to zrobić w tym roku. To co? Sprawdzimy tak, czy nie?
Sprawdzimy wahadełkiem, czy tak, czy nie. Ale może sobie wymienimy tarczę na jakąś inną.
No właśnie.
Tu mieliśmy tarczę z mandalą. Teraz wymienimy sobie na tarczę księżyc i słoneczko. No i zobaczymy, co tu wahadło wam podpowie, odpowie na wasze pytanie. Czy uda wam się kupić, nie wiem, dom, mieszkanie, jeżeli ktoś akurat taki
Się przytrafi, no bo to tak jest. Akurat jak się, jak się wydarzy, to się zadarzy.
bardzo energicznie wahadełko chodzi.
I macie odpowiedź na tak.
No więc dostaniecie ten dom, tak jak tutaj było to pomyślane. Więc dla tych osób, które potrzebowały takiej decyzji, no to widać, że jesteście na dobrym miejscu. <clears throat> Czy wyjadę za granicę na wakacje? Bo na pewno będzie czas wakacyjny i każdy się zastanawia, czy to się uda, czy będzie urlop, czy, no, czy będzie można kupić taką wycieczkę, bo to też od tego dużo zależy.
Mm. Tak, tak, tak.
To co?
To i znowu, i znowu wahadło, tak?
No weź wahadełko, a ja potem sprawdzę kartami, dam jeszcze do wyboru. Myślcie intensywnie, czy wyjedziecie za granicę teraz w tym roku. Tak jak sobie zaplanujecie, bądź już macie zaplanowane, ale nie wiecie, chcecie znać tą informację. Na żywo wahadełko powie nam. A ja Wam potem wybiorę jeszcze karty.
Ale może będziesz musiała, bo wahadełko wskazuje odpowiedź, że może wyjedziecie na takie wakacje.
Może.
A dlaczego może?
Więc nie.
To może właśnie karty podpowiedzą, co trzeba zrobić, żeby wyjechać, albo co trzeba zrobić, żeby wyjechać, albo jaka jest przyczyna, że nie można wyjechać.
Zobaczymy. Zobaczymy. Czy wyjadę za... To, co Czarek zapytał, ja zaraz tutaj zobaczę. Hmm. Dla niektórych z Was będzie problem, dlatego że musicie zadbać o zdrowie. Osoby, które pomyślały o tych wyjazdach, o tym wszystkim i jedyna przeszkoda to jest pokazane zdrowie, badania lekarskie, więc warto, bo to wszystko wstrzymuje Wasze plany i to jest jedyną przeszkodą. Ponadto osoby, które myślały o tym pytaniu, czy wyjedziecie za granicę, czy się uda, no to tu jest pokazane, że poza zdrowiem jest twierdząco na tak. Więc zadbajcie o to, to jest bardzo ważne. Co tu możemy jeszcze Wam powiedzieć? Są związki i czasami nie jesteście pewni, albo i nie są związki, ale jesteście z kimś i czy on, czy ona mówi prawdę, czy może jednak nie. A chcielibyście pewnie znać tą informację. To jest też takie kluczowe pytanie do nas. Zawsze indywidualnie możecie zadać przez naszą stronę, ale oczywiście jak najbardziej możemy to sprawdzić, czy on, ona oszukuje.
No.
No i zobacz wahadełkiem.
Myślę, że kartami.
A ty mówisz kartami?
No ja myślę, że kartami.
Dobrze, to już patrzymy, czy on, ona was oszukuje. Zobaczymy. I zrobimy to na trzy części. Zrobić dla tych, co myślą jako jeden, dla tych, co myślicie jako dwa i dla tych, co myślicie jako trzy. I zobaczymy, czy on, ona, o, coś wyleciało, oszukuje. I dla osób jedyneczek, no to jest pokazane, że mówi zdecydowanie pełną prawdę. Szczerość jest podstawą tej relacji, w ogóle tej znajomości. Dla osób, które wybrały numer dwa, czy ona mnie albo on oszukuje, no to kiedyś oszukiwał. Nie mówił i oszukiwała, <laughs> nie mówiła prawdy, ale teraz mówi prawdę. A dla tych, co wybraliście sobie numerek trzy, to też jest pokazane, że dojdzie do takiej sytuacji, że będzie całkowita prawda, ale ta relacja musi jeszcze potrwać. Jest dużo rzeczy niemówionych, ale to, co jest mówione, jest prawdą, ale dużo rzeczy jest jeszcze ukrytych. Więc tak to tutaj się kształtuje. No i to pytanie mamy za sobą. <clears throat> Ale macie związki. <clears throat> I czasami w tych związkach padają do nas pytania. I jakie pytania? No właśnie. Jakie to pytania mogą padać? Napiszecie? Jakie mogą padać pytania często?
No, jak napiszą lepiej, żeby mówili, bo ja nic nie widzę, co tam jest napisane.
<laughs> No.
Z takiej odległości.
Oni nie powiedzą. To musimy się połączyć.
No byś musiała zapraszać, no właśnie, dlatego mówię, że to...
Mm, ale możemy się za chwilkę będziemy mogli się, jak chcecie, możemy się połączyć.
Bo wtedy musisz przyjmować te zaproszenia.
No.
To ci ludzie będą zadawać na głos pytania.
Pani moderatorka już jest na, na tym, więc no.
Tak jest już. To niech tam, niech tam ogląda.
Ale jeszcze tutaj odpowiem, czy on, ona zdradza. Jeden, dwa lub trzy.
O.
Odpowiemy i zobaczymy, kto nas tutaj zaprasza. Zobaczymy. Jeden, dwa, jeden.
No, trzeba wierzyć, co nie zdradza.
Dla tych, co wybraliście numerek jeden, nie zdradza. Dla numerku numer dwa widać, że pisaniem zdradza, poza tym nie zdradza. Dla numerku trzy, hmm, tu jest pokazane, że jak będzie w małżeństwie, to nie będzie zdradzać, a teraz uważa, że wszystko jest dozwolone. Więc warto na to zwrócić uwagę. No spróbujemy tutaj zobaczyć, kto tutaj chce do nas się dostać i czy ja mogę to zaprosić.
Muszę założyć okulary niestety.
No, tak.
Nie wiem, nie chce mi się zaprosić, bo bym mogła zaprosić, ale bardzo dużo tu was jest. O! <laughs>
Hu, hu, hu.
Ojej. Hmm.
Może trzeba coś tam włączyć.
No zaraz zobaczymy. Napiszcie coś, to nam powiecie, bo ja tutaj próbuję coś zrobić, ale...
Może na dole trzeba coś klikać, nie wiem.
Mm.
Co ty tam nie widzisz?
Mm.
Nie mam pojęcia.
Błyskawiczne pytania.
Nie.
No.
Zaproś, piszę, zaproś, nie.
No.
No tu możesz wciśnij, co to?
No wciśnij.
Tak.
A, wysłano zaproszenie, to poszło.
Aha, no widzisz.
Więc jak ta osoba przyjmie zaproszenie, która nas zaprasza, no to dołączy tutaj. A jeśli...
A być może.
No to właśnie.
O, już się ktoś tam...
A dzień dobry.
Tak.
Też karty, bardzo fajnie. To sobie podgłosimy, żebyśmy się lepiej słyszeli wtedy. A, witam serdecznie. I na jakie pytanie będziemy kłaść karty? Co?
To będzie nam przeszkadzać.
No tak.
Akurat.
Witam. Proszę się odezwać. No i się coś. Coś tutaj.
Edyta, czy pani będzie z Dawidem?